Po co jej telefon, skoro nie potrafi odebrać, co?
No stary, zachowujesz się jak paranoik, to się może wystraszyła, nie dziwię się, że nie odbiera.
No właśnie, zjedz sobie kiełbaski, dwie zostały, a chłopaki ci zjedzą za chwilę.
Sam sobie zjedz, nie jestem głodny.
A chłopaki twoje?
Nie jedzą jeszcze smażonego.
A tam zaraz, wiesz, kwestia czasu przejdą na schaboszczaka, na kapustkę zasmażaną, mówię ci, nie? Co nie, młody, szkraby? Ej, Arek, gdzie jest Kubuś?
No, bawią się.
Ej.
Zaraz. Gdzie jest Kuba?
Kubuś!
Kuba!
Kubuś!
Gdzie jest Kuba?
Widziała pani takiego małego...
Damianek, gdzie jest Kubuś? Rafał, patrz na niego.
Kubuś!
Jasne.
Ej, pomóżcie mi go szukać, panowie! Przepraszam, widziała pani mojego chłopca? Zginął mi syn, słuchajcie, widzieliście mojego chłopca, krótkie spodenki, bluza, w pandę. Kuba! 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 Kuba, proszę cię, Kuba! No i jak?
Stary, nikt go nie widział. No.
No przecież w powietrzu się nie rozpłynął, gdzieś tu musi być.
Ja jestem idiota, zamiast siedzieć i ich pilnować, to dzwoniłem do Lucji, jak jakiś kretyn.
Dobra, takie bieganie w kopie nic nie da, rozdzielmy się!
Dobra, to chodź, my lecimy.
Pomocy! Dziecko się topi!
Tak! Kuba!
Niech pan go szybko owinie w ręcznik! Szybko. Wszystko dobrze?
Zostaw mojego syna, chodź. Spokój, chciałem tylko pomóc.
Proszę pana, uratował mu życie!
Zostaw go! Daj spokój dziś. Długo był w wodzie?
Wszystko dobrze? Nie, chwilkę, naprawdę. Nic ci nie jest? Nic się panu nie stało?
Zachłysnął się?
Nie, nie, nic nie było.
O, skarbie.
Okej.
Wyciągnąłem go, zanim się zachłysnął.
Dzwonisz po pogotowie?
Przepraszam cię, Kubuś, przepraszam cię. Nie dzwoń.
Już dobrze, już. Trzymaj.